Puszcza Kampinoska, jeden z największych i najbardziej malowniczych kompleksów leśnych w Polsce, skrywa nie tylko bogatą przyrodę, ale również mroczne tajemnice. To miejsce związane z wieloma historycznymi wydarzeniami, w tym z powstaniami narodowymi, które na zawsze odcisnęły swoje piętno na tej ziemi. Podczas powstania styczniowego i listopadowego Puszcza Kampinoska była miejscem schronienia polskich oddziałów partyzanckich. Walczący o wolność powstańcy często tracili tu życie, a ich historie do dziś są żywe w lokalnych opowieściach. Wiele osób odwiedzających puszczę wspomina o niezwykłych zjawiskach, takich jak niewytłumaczalne odgłosy kroków, szeptów czy cienie przemykające między drzewami. Szczególną atmosferę można odczuć w rejonie mogił powstańczych, które znajdują się w różnych częściach puszczy. To tam podobno najczęściej pojawiają się duchy dawnych bojowników. Mówi się, że ich niespokojne dusze wciąż strzegą miejsc, gdzie oddali życie za ojczyznę.